Będzie służył mieszkańcom gminy Ryglice i powiatu tarnowskiego. Zakończyła się renowacja najstarszego w Małopolsce spichlerza. Uroczyste otwarcie tego osiemnastowiecznego obiektu odbyło się szesnastego marca. Zabytkowy spichlerz to skarbnica historii, tradycji oraz kultury ludowej.
To bardzo ważna impreza, dlatego że po pierwsze poświęcony, po drugie przeszłość i przyszłość, po trzecie programy unijne, to wszystko razem splata się w piękną promocję gminy Ryglice. Jest najstarszy spichlerz w Małopolsce, a jednocześnie nasze centrum promocji gminy.
Renowacja spichlerza składała się z dwóch etapów. Pieniądze na odbudowę gmina Ryglice uzyskała z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Urzędu Marszałkowskiego. Podstawowym celem renowacji było zachowanie dawnego wyglądu spichlerza.
Staraliśmy się tutaj zrobić prawie tak jak było, odtworzyć i zachować ducha tego, tego budynku. Udało się to, że jest tak jak było, a poza tym ważne jest to, że w tej chwili, kiedy się spotykamy, to czujemy tą atmosferę czasu.
Spichlerz łączy to, co najcenniejsze dla mieszkańców gminy Ryglice – tradycję i nowoczesność.
Dzisiaj jestem właśnie w Ryglicach, bo chcę uszanować wysiłek społeczności tutejszej gminy dla zachowania czegoś, co świadczy o naszej kulturze sprzed kilkuset lat, ale również o tej kulturze dzisiejszej, bo widzę, że stoły nakryte już z wyrobami wielkanocnymi. Także widać, że tutejsza społeczność pewnie mm, kultywuje tradycję ojców, nie tylko jeśli chodzi o dbałość o spichlerz, ale również o to, co się bardziej wiąże z tym rytuałem domowym.
Otwarciu spichlerza towarzyszył wernisaż wystawy ikon Beaty Olszewskiej.
Ikona jest y, czymś pięknym. Y, ja maluję ikonę tradycyjną techniką, taką jaką malowało się dwa tysiące lat temu, czyli tempera jajowa, czysty pigment rozmieszany z jajkiem, z winem. To się maluje na deskach z, z, z prawdziwymi, naturalnymi gruntami. No i praca przy takiej ikonie to jest parę ładnych dni.
O wartości tradycji i lokalnych zwyczajów mówi kierownik Muzeum Etnograficznego w Tarnowie Danuta Cetera.
A w tych Ryglicach z tą tradycją to daj Boże tak wszędzie, żeby było, bo po pierwsze jest tu tak żywa i tak wspaniała i tak jest kultywowana wśród młodzieży przez twórczynie, których jest tu mnóstwo. Zresztą możemy zobaczyć w tej środkowej izbie w spichlerzu, jaka ilość pisanek jest prezentowana. Wszystkie techniki, jakie są w kulturze ludowej, Były wypracowane. Tutaj możemy oglądać przepiękne palmy, przepiękne pająki.
O tym, że Ryglice już od lat są znane z kultywowania lokalnej tradycji, mówi członek zarządu województwa małopolskiego Stanisław Sorys.
Tutaj odbywają się wielkie wydarzenia kulturalne, właśnie oparte na tradycji, na tożsamości kulturowej i społecznej. No i cieszę się bardzo, że gminie udało się pozyskać środki w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich po to właśnie, aby ten jeden z najstarszych zabytków właśnie tego regionu, ten spichlerz, odzyskał dawny blask.
Zabytkowy spichlerz to prawdziwa perełka dla naszego regionu. Z pewnością już wkrótce stanie się wizytówką Ryglic. Paulina Marcinek, Tarnowska T V.